Chmury ciemności i zamieszania, które tylko różaniec może rozproszyć. I dosłownie dzisiaj zadzwoniła do mnie taka moja znajoma i opowiadała o pewnej serii nieszczęść, które na nią przyszły. A to jest kobieta, która przez długie lata żyła w grzechu, była bardzo pogubiona, no ale się nawróciła i postanowiła robić różne dobre rzeczy na rzecz ewangelizacji, żeby innych zachęcać do wiary, do miłości Pana Boga. No i w pewnym momencie została bardzo zaatakowana z różnych stron, i od swojej rodziny, i od różnych ludzi, których nie znała, nawet administracyjnie przez różnego rodzaju służby ktoś usiłował odwieść ją od tego dobra, które robiła. I ona w pewnym momencie mówi, no muszę odmówić Pompejankę. Nie wiem, czy wiecie, na czym polega Pompejanka, czy nie. Że się przez pięćdziesiąt cztery dni codziennie odmawia trzy części różańca. I to jest ponoć właśnie taka bomba atomowa, że kto odmówi taką Pompejankę, to na pewno jego modlitwy będą wysłuchane. I mówi, że zaczęła odmawiać Pompejankę właśnie o to, żeby te ataki na nią ustały, bo było już ich za dużo. I mówi, że dosłownie w ostatnim dniu, kiedy odmawiała tę modlitwę, to wszystko to po prostu się rozeszło, jakby w ogóle jakby nie było, jakby rzeczywiście takie chmury za dotknięciem czegoś się momentalnie zniknęły. Wszystkie te ataki się skończyły w tym dniu, w którym ona skończyła tę modlitwę.